Dobry kochani, zaczynamy trzeciego vlogmasa i dzisiaj pieczemy pierniczki. To jest ten dzień. Ja już nawet się przygotowałam, bo moja Nastka jeszcze jest w szkole, ale jestem przygotowana. Jak tylko wróci, to od razu może zabierać się za robotę. <laughs> Od razu. No co jest bardziej świątecznego od pierniczków? No co? Przecież robimy to tylko raz w roku. Ta przyprawa tych, tych pierników wywołuje u mnie takie, wiecie, jak w domu, jak z mamą. <laughs> Jestem właśnie, tak jak mówiłam, gotowa. Mam zrobione ciasto. Jestem przygotowana, także Nastka niech wraca i, i robimy pierniczki. <laughs> Także to nie jest prawdziwy piernik. To jest ozdoba świąteczna. Jest plastikowy. Także dzisiaj spróbujemy zrobić takie pierniki. <laughs> Na pewno tak nie wyjdą, ale spróbujemy dla gościa zrobić jaką, jakąś koleżankę, przyjaciółkę ci tutaj zrobimy w pierniczku. Chciałabym ci powiedzieć, że mam dla ciebie dzisiaj niespodziankę. Mam ci powiedzieć, co wymyśliłam?
Co?
Będziesz robić dzisiaj za chwilę?
Pierniczki?
Tak! Mam gotowe ciasto.
<gasps> Jej! A kiedy Andzia przyjedzie?
Nie przyjedzie. Ma na popołudniu.
Aha.
Także lecimy do domku robić pierniczki. Gotowe? Dla mnie?
Do góry mogę? No. Mogę dalej rozpoczynać? Jak będzie śnieg, to, to jest zima, tak? To jest zimno. I to jest wiadomo, że wszyscy będą chorzy.
Zaraz będziemy próbować, czy wyszły, ale mam nadzieję, że wyszły, ale zawsze wychodzą. Dlatego nie chcę przechwalić, ale zawsze wychodzą nam te pierniczki. Mamy naprawdę dobry przepis, więc jak będziecie chcieli, to może wam wrzucę. Może. Od lat robię ten przepis i zawsze się udają. Zobaczymy! Brawo!
Się założę. Jej, ty już robisz?
No jak?
Wow.
<clears throat> Teraz mama będzie wyciągała. Jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę.
I będzie magia. Będzie magia? Moja siostra chciała z nami bardzo robić pierniczki, ale jakoś tego nie przemyślałyśmy, że ona ma w tym tygodniu na popołudniu i
Mama dziwna. Dziwne.
no niestety Andzia nie da rady.
Ej, gdzie ten piernik? Aha.
Okej.
Kolkę zrobiłam.
Musi tam, musi, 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 ona musi tymi paluchami. Wszędzie.
A, tu jest kamera.
<laughs> Ale mama ciężka, co?
No.
Ja cię kręcę.
Tak śpi. Zawróconą dupką.
Nie, on jest obrażony.
Dlaczego?
No, bo on jest obrażony.
Przecież dostał chrupki.
No, dostał chrupki, dostał saszety, nawet mu pojechałam dzisiaj kupić. No przecież mu z braku, to ja rozumiem, że się obraził, ale... <clears throat> ale przecież dotrwał na chrupkach i już dzisiaj zjadł, a i tak obrażony.
Dlaczego kotek jest obrażony? Przecież koty nie są obrażone. Sorki, mamarki. Matka. Co on tu nie wyszedł? Prawie.
No, przyprawy trochę, nie?
No.
No, piernikowa.
Widzisz, bo teraz on, ja to robię koło siebie.
Mhm. No widzę właśnie, że teraz to lepiej w ogóle idzie.
Zwischen Mehl und Milch macht die Milch ja Knilch eine riesengroßen Kleckerei in der Weihnachtsbäckerei. In der Weihnachtsbäckerei. Tak wycina Bibina.
Muszę przyznać, że Nastka w tym roku ona jest naprawdę pomocna. Bo ile razy tak było, że zaczynałam... Ej, to jest gorąca blacha, nie? Yy, że zaczynałam robić ciasto i mówię do niej, no dobra, to wycinamy, a ona wycięła dwa ciastka i okej, to ja idę. Teraz jest naprawdę spoko. Prawda?
No. Wszyscy piszcie w komentarzach, bo te pierniczki są najlepsze.
Są jakieś dzieci, które nie lubią pierniczków? Są jakieś dzieci, które nie lubią pierniczków?
Pierniczki? Wszyscy.
No właśnie, mi się też tak wydaje. On jest wiecznie obrażony.
Hmm?
Cały czas.
Nie widać. Koty nie są takie wrażliwe i obrażone.
Chyba są właśnie. No koty właśnie takie są.
Wydaje mi się, że ten nasz to nie jest jakiś wyjątek.
Środek. Małej niuni.
Że jest obrażony wiecznie.
Może. Jeszcze jednego pierniczka zjem.
Dobra. Gdy zamkną oczy, to wam się otworzą. Tak się mówi.
Zamknij oczy.
Muszę powiedzieć, że jestem dumna. Dumna jestem bardzo z Nastki. No tak jedzie tutaj dziewczynka, robi te ciasteczka cały czas. Nie poddaje się. Trochę inaczej to wyglądało jeszcze kilka lat temu, dlatego jestem w szoku. Tak. Także mamy takie babskie popołudnie. O, zaraz je wyciągam. Może jeszcze zdążymy dzisiaj trochę podekorować, co?
No ale kilka chyba.
Kilka?
No i wtedy mi się e, em, chce dla em, sąsiadów zrobić. Dobra?
Coś tam zrobimy jeszcze dzisiaj, co?
No.
Okej.
Bo kiedyś zrobiłam dla Heidi. Nie, dla Heidi zrobiłam czerwony i, i zielony, tak? No, pomożesz rozlokować?
Hmm. Pomogę rozlokować. Okay. Ten syrop lepiej, co?
No, daj mi.
Walniesz sobie i będzie ci lepiej, co? Skoro mówisz, że jesteś dzisiaj gotowa na wszystko,
Tak! <laughs>
to nie ma sprawy. To ja się tutaj zaraz zorganizuję. Proszę. Pani Stanley. <laughs> Czy pani tylko tutaj pije i je. I pije i podjada.
Cicho bądź. Nie. Nie podjadam.
Nie podjada pani?
Przecież tu stoję, Jezus!
Jezu, ona tak gotowaczką jest, że ja nie wierzę.
Uff.
No i siłami wspólnymi <laughs> zrobiłyśmy ciastka. No prawda, że jest podobny do tego, na co na choince, prawda?
No. No.
No przecież no to są te same ciastka normalnie.
Moja ulubiona część, wiecie jak to jest. Jak można nie dekorować?
No właśnie.
<laughs>
To jest świetne.
E, o, dawaj. Rot.
Mhm.
Rot, rot, no rot. To czerwony po niemiecku. Może wiecie, ale chciałam powiedzieć. Powiedzieć.
I to prawda, hi!
Pokaż, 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 pokaż. Wow!
O, jeszcze coś dodam. Czy coś ładnego. Ja.
Produkcja Świętego Mikołaja.
O.
Tutaj się odbywa. Tak?
No.
Tu już mamy prawie koniec. Taka fura. Pierniczków. Przepraszam, koniec pieczenia w tym roku. Jesteśmy gotowe. Koniec, wyłączyłam piekarnik.
Jest!
Dekorowanie tylko nam zostało.
No i ty teraz mi pomagasz, mama. Nie, koniec, kropka. Nie, teraz musisz mi pomóc.
Tak?
Tak.
Dobra, to siadamy i robimy. Prezencik. Tak. No i jak nam idzie? No ja myślę, że superancko. Mm.
No. Uuu. Kończymy na dzisiaj produkcję. Mam nadzieję, że podobał Wam się taki vlogmas domowy z robieniem pierniczków. Klimatyczny. Idziemy się kąpać, włączamy świąteczny film. Do następnego. Buziaczki!